Witam serdecznie. Najpierw zaczniemy sobie może od numerologii, ponieważ przesłała mi Pani datę urodzenia, możemy określić mniej więcej jakieś cechy Pani charakteru i tego, co może Pani pomagać bądź przeszkadzać. I widzę, że po prostu jest Pani osobą pomysłową, która nie znosi stagnacji. Cechują Panią ciekawość świata oraz posiada Pani różne talenty. Jest Pani zdolna do wyrzeczeń i poświęceń, aby pomagać najbliższym osobom i dochowywać wierności swoim ideałom. Jednak tutaj musi Pani podpracować nad tym, żeby nie patrzeć na świat przez różowe okulary. Czasami też trzeba zejść na ziemię. Niektóre osoby mogą Panią odbierać jako taką, która lubi przeskakiwać z kwiatka na kwiatek, właśnie w tych obszarach damsko-męskich, co na pewno też nie pomaga Pani w znalezieniu partnera. No i tu jeszcze jest ważna taka rzecz, że ten ideał partnera Pani ma dosyć taki rozbudowany i po prostu to też Pani nie pomaga w znalezieniu tego docelowego. Więc tutaj jest taka sugestia, że może trzeba by było trochę łaskawiej, prawda, spojrzeć na potencjalnych partnerów i trochę dostosować swoje wymagania do realiów, no a wtedy będzie Pani łatwiej właśnie stworzyć jakąś trwałą relację czy trwały związek. Najbliższymi latami, które będą przełomowe dla Pani, to będzie rok 2022 i 2028. W tym czasie będzie podejmowała Pani jakieś ważne dla siebie decyzje. Z kolei obecny rok będzie dla Pani rokiem, czy już jest przełomowym, ale to będzie na zasadzie wewnętrznej transformacji, która niekoniecznie, prawda, będzie widoczna dla innych ludzi. Dobrze, teraz przejdziemy sobie do kart, żeby odpowiedzieć na Pani pytanie.
Mam nadzieję, że jakoś to wszystko będzie widoczne i że się zmieścimy. Aha, lecą nam karty. Już teraz mogę tutaj powiedzieć, że skupia się Pani za bardzo na pomocy innym osobom, co było być może spowodowane tym, że pojawiali się u Pani w życiu partnerzy, którzy jednakże nie spełniali Pani oczekiwań. No i dlaczego się mogło tak dziać? No mogło się dziać to dlatego, że być może Pani po prostu za bardzo ich idealizowała. I wtedy, kiedy właśnie przychodziło coś konkretnego, to się właśnie okazywało, że rzeczywistość jest niestety zupełnie inna. Przepraszam, trochę sobie musimy przesunąć. I tutaj co by należało zrobić? Karty sugerują, że istnieje potrzeba tak jakby przeanalizowania swoich oczekiwań. Dlatego, że być może są one, prawda, za wielkie. I trzeba też pamiętać, by przyglądać się dokładniej potencjalnym partnerom. No i tutaj decyzje. Mam nadzieję, że, przepraszam, to wszystko widać. No i tutaj właśnie decyzje, które Pani podejmuje, to podejmowane powinny być bardziej w oparciu o intelekt, a nie emocje. Tutaj też musi sobie też Pani sama odpowiedzieć na pytanie, no ale tak naprawdę szczerze, czy jest Pani gotowa na nowy związek? Czy nie ma jakichś blokad w Pani umyśle właśnie na zasadzie, że tutaj twierdzę, że tak, jestem jak najbardziej gotowa, ale właśnie za chwilę pojawiają się myśli, a może nie, może nie jest mi dane spotkanie tego jedynego, bo to zazwyczaj nas blokuje, taki strach. I jeżeli odpowie sobie Pani szczerze i nad tym popracuje, to sytuacja w Pani życiu się diametralnie zmieni.
Powinna też Pani oceniać swoich przyszłych kandydatów przez pryzmat, prawda, ich zachowania, a nie tego, co mówią czy posiadają, bo często w życiu bywa tak, że, prawda, ktoś mówi coś, aby osiągnąć jakieś swoje cele, więc trzeba nauczyć się spoglądać głębiej. Tutaj też karty sugerują, że musi Pani nauczyć się zachowania równowagi pomiędzy braniem i dawaniem. I takim najprostszym testem i odpowiedzią na to pytanie, czy za dużo nie dajemy, jest Pani zachowanie się na przykład po otrzymaniu komplementu, tak? Jeżeli czuje się Pani jakaś zmieszana, to znak, że może mieć Pani właśnie problem z przyjmowaniem i w ten sposób blokuje Pani przepływ energii, co z kolei właśnie się przekłada na to, że nie otrzymuje Pani tego, na co w rzeczywistości zasługuje. Ale też może być tak, że Pani za dużo oferuje innym, a oni to wykorzystują. No więc tutaj też trzeba by było jeszcze popracować nad asertywnością i takim grzecznym, ale stanowczym odmawianiem. Jeżeli czasami Pani się czuje czymś przytłoczona jakimiś sprawami, to też czasem trzeba się oddać jakimś takim przyziemnym czynnościom. Nie wiem, jak sprzątanie, prasowanie, albo po prostu zająć się czymś, co Pani lubi, jakimś właśnie hobby. No a wtedy po takich czynnościach możemy wrócić do świata z jakąś nową energią i zapałem intelektualnym. Musi Pani też uważać, żeby przy wyborze partnera unikać osób, które się znajdują w jakichś formalnych związkach. No bo w życiu jest tak, że i to też nieraz nam powtarzały nasze babcie, mamy, że nie zbudujemy własnego szczęścia na nieszczęściu innych. Będzie też Panią czekał wybór pomiędzy dwoma partnerami. I tutaj karty sugerują, żeby to zrobić z rozwagą. Trzeba się po prostu na chwilę zatrzymać i zwolnić w celu właśnie zastanowienia się. Nie można podejmować decyzji spontanicznie, a należy właśnie wykazać cierpliwość. Rozum, a często przebiegłość muszą zająć miejsce, jak to się mówi, porywów, namiętności albo serca. I teraz dochodzimy do sedna. I tutaj odpowiedź na Pani pytanie brzmi tak, ale zanim to nastąpi, właśnie musi Pani popracować nad schematami postępowania. Takie schematy zostają wpojone każdemu z nas, prawda, przez rodziców, nauczycieli.
I to zazwyczaj właśnie w takich początkowych fazach naszego życia. Ale tu trzeba pamiętać, że to my wpływamy na nasze życie i to my decydujemy o tym, co ma na nie wpływ, a co nie. Jeżeli w Pani życiu są jakieś wydarzenia z przeszłości, które właśnie pomimo upływu czasu wywołują cierpienie i stopują jakieś obecne działania, to trzeba zacząć je przepracowywać. A w tych czasach do wyboru jest tak wiele metod pracy nad sobą, właśnie nad rozwojem duchowym czy psychoterapii, że z pewnością coś Pani dla siebie znajdzie. Co mogę powiedzieć jeszcze, że mężczyzna, z którym Pani w końcu stworzy relację, to będzie ktoś ambitny. On będzie zawsze gotowy na działania, lubiący być właśnie w centrum jakiegoś zainteresowania, uwagi. I czasem niektórzy mogą o nim mówić, że jest, znaczy no będzie odbierany jako osoba taka zarozumiała. A kiedy Pani spotka tego mężczyznę? Zaraz spróbujemy to określić. Więc są dwie możliwości, bo tu wypadły mi dwie karty i trochę <laughs> ze sobą sprzeczne, ale tak najbardziej bym stawiała na to, że pozna Pani tego mężczyznę gdzieś sierpień, wrzesień. Także to byłoby tyle. Serdecznie pozdrawiam i jeżeli też byście chcieli taką przykładową wróżbę, to przypominam, że do końca czerwca mamy promocję i jest ona w cenie 10 zł. Pozdrawiam.